Także podsumowując, tak, przerzedzałem głównie jabłonie przymrozkiem. Cześć, witajcie. Dawno nic nie nagrywałem, bo, bo przymrozki czasu nie było, miał być, miało być więcej trochę czasu po kwitnieniu, ale niestety tak nie było. Przymrozki, przerzedzanie, ale po kolei. Wyświetlę Wam generalnie gdzieś, wyświetlę Wam dane meteo, bo to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o przymrozek, jak wygląda sytuacja. Niestety w Wielkopolsce są sady, które drugi rok z rzędu nie będą miały nic. Jeszcze raz to chcę wyraźnie podkreślić, drugi rok z rzędu bez plonu, no to już jest tragedia, to już jest bardzo ciężko. I nie to, że coś tam za chwilę będzie, tylko zero. Tak? Jeden sezon jeszcze jakoś można przetrwać, ale dwa sezony już jest ciężko. Jak wygląda sytuacja w innych sadach? Jest bardzo różnie. Jest, naprawdę jest taka szachownica, u jednego sadownika coś jest, u, jedn-, u, u drugiego nie ma, za chwilę się pojawiają, ale po kolei. Macie wyświetloną tabelę, jak to wyglądało e, z przymrozkami. Można w dużym skrócie powiedzieć, że były cztery noce, gdzie temperatura była poniżej minus dwóch, osiem nocy z temperaturą poniżej zera i dwanaście nocy, gdzie było zero albo poniżej zera. Tutaj jeszcze do tej tabeli należy dodać jedną rzecz. E, kwitnienie bardzo długo, bo różne odmiany wiadomo, że, że różnie kwitną, ale kwitnienie gdzieś tak trwało od dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego kwietnia, tu była pełnia kwitnienia. Tak naprawdę te pierwsze przymrozki, no ósmego, dziewiątego kwietnia, tam najbardziej ucierpiały gatunki pestkowe, ale to było przerzedzanie. Ale to było przerzedzanie w tych gatunkach pestkowych. Jabłoń jeszcze była w zamkniętym pąku, sobie dawaliśmy radę. Potem było kwitnienie. Tu patrzyliśmy, jak to wszystko wygląda, choć nie trwało długo, pomimo że była piana, pomimo że wszystko pięknie kwitło. Yy, no to po kwitnieniu zaraz dostaliśmy trzy noce z przymrozkiem. Minus zero przecinek dziewięć, minus jeden, minus jeden kolejne noce, trzy rządy, trzy noce pod rząd. I tu znów się zaczyna temat odwieczny, temat nierozwiązany. Giberelina czy regalis, czy można to łączyć, czy nie. W moim wypadku zawsze po takim przymrozku szła giberelina, był odstęp yy, i potem szedł regalis. Z gibereliną nigdy nie chciałem przesadzać. Wiecie, że za dużo gibereliny zastosowanej kilkukrotnie. Ja nie mówię, że dwa, że dwa zabiegi, ale na co niektórzy nawet cztery już stosowali. To może się odbić czkawką w kolejnym roku na zawiązywanie pąków kwiatowych. Regalis tak, nie mieszałem gibereliny z regalisem. I to, i to stosowałem w odstępach.
Niestety dwie kolejne noce już majowe, szóstego maja minus trzy i trzynastego maja minus dwa. Tutaj jest taka uwaga, wszystko zależy w jakim sadzie, bo tam gdzie było szóstego minus trzy, ten przymrozek trwał cztery godziny i tutaj pestkowe w dużym stopniu zostały pogrążone. Tutaj pestkowe nie wszystkie gatunki, bo tutaj znów w czym jest problem? Problem jest w tym, że nie wszystkie odmiany i wszystkie gatunki zareagowały na dane przymrozki tak samo, bo były w różnych fazach, w różnym wieku. Przymrozek też bardzo pokazał, że gdziekolwiek się w sadzie pojawi jakiś dołek, skłon terenu, tam już jest wymarznięte sto procent, a na górce, w górach drzew już jest lepiej. Ale piąty, a tak naprawdę szóstego maja, tam minus trzy i tam generalnie w części kwater pestkowe gatunki się skończyły w tym roku. Jest koniec. Ale są sady i są odmiany, gdzie czereśnie, wiśnie, śliwki będą, ale są sady, gdzie nie ma nic. Będę Wam wrzucał przebitki ze poszczególnych kwater, z poszczególnych odmian, e, jakie są różnice. Dlatego jest taka szachownica, bo raz jest dobrze, a raz generalnie jest źle. I jeszcze trzynastego maja mm, przymrozek, tutaj macie w tabeli minus dwa. To też była naprawdę mega zagadka, bo do czwartej nad ranem było plus, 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 potem o piątej było zero, o szóstej minus dwa, o siódmej już plus dwa. Czyli przymrozek do minus dwa, który tąpnięcie takie było, zszedł do minus dwóch, temperatura już, która może ordzawić. I za chwilę generalnie ten przymrozek się, e, przymrozek generalnie się zniwelował. Także no niecałe dwie godziny te minus dwa, tutaj strat nie było. Sytuacja, jeżeli chodzi o czereśnie, wiśnie i śliwki, jest bardzo zróżnicowana. Albo ktoś te owoce ma, albo tych owoców nie ma, albo jest różnie. Ciężko jest wyrokować, bo jeszcze na to wszystko dochodzi susza. Nie wiemy, jak te drzewa będą te wszystkie zawiązki utrzymywały. Poza tym generalnie jest chłodno. Tak generalnie w pestkowych jest taka ruletka, ale mówię, jeżeli chodzi o Wielkopolskę, to jest źle, a pojedynczy sadownicy ten owoc będą mieli. Ale tak naprawdę mówię, w pestkowych jest najgorsza sytuacja i tutaj generalnie to chciałem podkreślić. Jabłko. Jeżeli chodzi o jabłko, no to przerzedzanie. Jeżeli chodzi o ten sad, o tą kwaterę, e, czekajcie, telefon. Telefony, telefony i to widzicie, to jest po prostu przymrozek w jabłoniach. E, jeżeli chodzi o jabłoń, Ja, ja, no jeżeli chodzi o jabłoń. Tak jak w większości piszecie, tak jak w większości się kontaktujemy. Najgorzej jest sytuacja w Prince'ie. Prince generalnie, pomimo że kwit, to słabo zawiązał, obleciał, tam będą pojedyncze jabłka. Takie na razie, na chwilę obecną jest połowa, e, połowa zawiązków, które w ogóle powstały po kwitnieniu. Czyli ten plon będzie na chwilę obecną, ale jak duży, Prince na pewno nie pójdzie na rekord. O, Prince na pewno nie pójdzie na rekord, zobaczymy, jak będzie sytuacja dalej. Gala, Gala Ligol, Muna, Champion, o, Pinowa i Elstar, bo jeszcze mam Elstara, yy, tam jest Lobo, tam jest bardzo dobrze, tam jest bardzo dobrze. Lobo generalnie, no chyba w tamtym roku bardzo przemarzło, na pięć kwiatów, pięć zawiązków powinno się przerzedzać, <laughs> ale nie ma warunków do przerzedzania. Jest za zimno, nie ma temperatur, albo wieje. Kolejny dzień po oprysku jedno, jedno jeszcze bardziej zimnie, nie ma jak przerzedzać. Ja do, nie przerzedzałem niczym, wszystkim odradzałem przerzedzanie, bo bałem się, chyba że ktoś był pewny, że tego przymrozku nie będzie, nie będzie miał. Szampion. Tak wygląda szampion. Ładnie się różnicuje. Jest go sporo. I jest już duży. Gala. No tak jak u, u większości Was. Gali jest dużo do bardzo dużej. Idealnie jakby była do przerzedzania, ale nie ma temperatur. Także na razie czekamy, ale gali jest dużo. Golden Delicious. Nie tyle co gali, no ale jest. Też by się nadawał do przerzedzania, ale ta sama sytuacja, nie ma temperatury. Tak wygląda Golden. Ale jedna uwaga. Yy, będę generalnie stosował Maxtel, benzyloadeninę na odmianę Gala, ale w dawce Maxtel będę stosował dawce trzy litry na hektar, na siedemset pięćdziesiąt litrów wody, ponieważ benzyloadenina wpływa na podziały komórkowe i ta gala będzie większa. Szczególnie, szczególnie paskowane sporty. Mastka pewno nie, ale wszystkie rojalki i pochodne będę stosował Maxcel, żeby generalnie ta gala była większa. Tak? Kiedy? Po weekendzie, jak będę miał temperatury. Jak nie będę miał temperatur, też nie będę tego Maxcela stosował. Jak będę miał temperatury, to nie cel przerzedzanie, generalnie tylko cel e, zwiększenie, e, zwiększenie średnicy zawiązka. Krótko o kolejnych zabiegach, no to Maxcel, tak jak Wam powiedziałem, po weekendzie. E, drzewa są wymęczone, jabłoń znowu, e, przez chłody. Idealnym oparchu na razie nic Nie ma tragedii, nie ma żadnej plamki, jest zimno, nie było infekcji, nie było kiedy, ale zastosuję Miligard. Ja Wam też podlinkuję, w tamtym roku Miligard był stosowany. Chodzi o aspekt mączniaka. Miligard to nawóz, yy, fosfor i potas. Fosfor idealnie na te wszystkie przemrożenia się przyda też drzewom. Będzie efekt zazielenienia, ta kondycja drzew będzie o wiele le-, no, lepsza i generalnie też e, fajny sposób na mączniaka. I też Wam sygnalizuję, e, spójrzcie sobie na pułapki, ja już się przygotowuję, e, jeżeli chodzi o w magazynku powinien być e, jakiś wirus, Coragen, Maxel, Korag, wróć, Coragen, Madex, Karpowirusynę i Coragen. Tak, na razie sobie obserwujemy do dnia dzisiejszego pięćdziesiąt cztery sztuki, jeżeli chodzi o owocówkę, jabłkóweczkę się złapało, teraz zrobiło się zimno, przestała latać. Tak generalnie wygląda sytuacja. Także podsumowując, tak, przerzedzałem głównie jabłonie przymrozkiem. E, Zastosuję tylko Maxel na galę, żeby zwiększyć podziały komórkowe. Sytuacja w gatunkach pestkowych jest bardzo zła. U niektórych sadowników z rejonów Wielkopolski jest po sezonie. I tak to generalnie wygląda. A teraz wszyscy czekamy za deszczem. A teraz wszyscy czekamy za deszczem. Mam nadzieję, że ten deszcz, że ten deszcz będzie. Aha, jeszcze pytacie o Munę, no to zobaczcie, jak ona wygląda. Muny jest, Muny jest, Gali jest, Ligola jest, śliwka, najgorzej Węgierka. Ligola też wam pokazać, no Ligol też jest. Gale to też u większości z was też mówicie, że jest, więc też nie ma najmniejszego problemu. E, także tak to wygląda, tak to wygląda pokrótce. No i herbicydy, nie? Już by się oprysk zrobiony herbicydami, ale jeszcze pod drzewami jest tragedia, więc wstyd pokazać. Jak oglądam niektóre filmy, no to, to sobie patrzę, czy już wy też po herbicydach, czy nie, bo w tym roku jest naprawdę, przez to, że jest przestawione, to wszystkie przymrozki, to nie było czasu na herbicydy. I jeszcze czekamy na ściółkowanie obornikiem, tak? Bo to w aspekcie próchnicy, w aspekcie tego, to też wam pokażę. Też obornik czeka, ale chroniczny brak czasu, bo są inne ważniejsze, inne ważniejsze sprawy. Mam nadzieję, że coś z tego odcinka zmontuję, że coś będzie można fajnego pokazać. To tyle. Pozdrawiam.